Jest z nami Jakub Maciejewski, publicysta Telewizji Republika przede wszystkim, ale też i Gazety Polskiej. Witamy serdecznie.
Witam słuchaczy, witam was, drodzy redaktorzy.
Dzień dobry.
No właśnie, wczoraj ważne karty zostały odkryte przez pana prezydenta elekta. Sławomir Cenckiewicz z szefem Biura Bezpieczeństwa Narodowego, zastępcą generał brygady Andrzej Kowalski i drugim zastępcą generał Mirosław Bryś. No, co to znaczy? Bo Lech Wałęsa już opublikował zdjęcia ze szpitala, to jest pierwszy, pierwszy, pierwszy efekt tej, tej nominacji, ale, ale sprawa jest poważna, bo to jest ważny sygnał, tak mi się wydaje, kierunku, którym, którym będzie podążać ta, ta prezydentura, już, już nawet nie tylko sam B B N.
Czyżby pierwszy efekt tej nominacji?
Nie ma wątpliwości, że Pałac Prezydencki Karola Nawrockiego to będzie Pałac Jastrzębi. To będą ci, którzy będą bardziej stanowczy, bardziej jednoznaczni i nonkonformistyczni niż reszta obozu politycznego. Myślę, że będą nawet twardsi w reformowaniu państwa czy w takich pryncypiach narodowych niż wcześniejszy rząd Zjednoczonej Prawicy, no bo tam wiadomo, koalicjanci, Gowin, ktoś ma wątpliwości, nie, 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 nieduża większość sejmowa, a tutaj prezydent, który no, w samym pałacu faktycznie jest tym jedynowładcą, stawia na osoby twarde, kompetentne, no i głęboko antykomunistyczne. Profesor Cenckiewicz, <clears throat> wspomniani generałowie też, zwłaszcza Kowalski tutaj znany z tego, że dokładnie zna agenturę obcą w naszym kraju, jej intencje, jej metody działania i po prostu z tego wszystkiego wybrzmiewa jedno wielkie non possumus.
No właśnie, bo pan profesor um, znany jest z, z, po pierwsze z braku konformizmu, bo to Lech Wałęsa wspomniany to jest no przecież też dzieło, znaczy zdemaskowanie Lecha Wałęsy to jest też dzieło profesora, ale wpływy rosyjskie, wpływy rosyjskie, wiemy, że to jest problem no, od dwustu lat z górą w, w Polsce. Co się zmieni w tej, w, w tej sytuacji, bo taki człowiek na tym miejscu ma, może zrobić bardzo wiele.
W porównaniu z tym, co było w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego do tej pory, no to nadal bym upierał się przy tej tezie, że to będzie Pałac Prezydencki Jastrzębi, ponieważ Biuro Bezpieczeństwa Narodowego w czasach Andrzeja Dudy, choć też stawiające stawiające sprawy polskie na pierwszym miejscu, a nie zawsze tak było, bo generała Stanisława Kozieja w czasach Komorowskiego można było oceniać śmiało inaczej, no to jednak bywały takie postawy miękkie, dużo negocjacji, były dziwne sygnały, próby porozumienia wcześniejszego szefa B B N Jacka Siewiery z ekipą Donalda Tuska, takie kompromisy, takie jakieś miękkie, miękkie podejście do, do tych spraw. Tutaj twardo na konferencji prasowej profesor Cenckiewicz zapowiedział, będziecie wy, ludzie z rządu, mieli silne podejście i troskę o bezpieczeństwo, będziemy z wami współpracować, zapomnę nawet osobiste szykany, jakie mnie, mówił profesor Cenckiewicz, spotkały, ale w innej, innej opcji nie ma. To, to jest dobrze, bo Biuro Bezpieczeństwa Narodowego ma dostęp do wielu bardzo ważnych informacji, informacji tajnych. Myślę, że na wielu funkcjonariuszy Platformy Obywatelskiej padnie jednak blady strach, bo gdy wpuszczono profesora Cenckiewicza do Ministerstwa Spraw Zagranicznych, wy, wygrzebał tam bardzo mocne dowody na reset polsko-rosyjski w czasach Tuska. Teraz, mając dostęp do tych dokumentów z pozycji szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego, różni inni zdrajcy też raczej ich ślady tych zdrad będą no,
A,
Czy tej kompromitacji ciąg dalszy.
pewnie wyraźnie się skreśliły.
a zdrajcę trzeba mieć za wroga. Wracamy do rozmowy już za chwilę. I wracamy do rozmowy z Jakubem Maciejewskim, publicystą Telewizji Republika, Radia Republika i Gazety Polskiej, i zresztą nie tylko. Witamy ponownie. Bezpieczeństwo granic. Mam takie pytanie dotyczące wpływu tego na politykę, bo Donald Tusk no, nie jest Arystotelesem, może takie odkrywcze tezę, odkrywczą tezę postawię, i nie traktuje polityki, nigdy nie traktował polityki jako troski o dobro wspólne, tylko jako grę polityczną. To e, jak on się, jak on lokuje ten dojmujący problem w bieżącej grze politycznej, panie, e, panie redaktorze?
No, nie ma żadnego doradcy Donalda Tuska, nie ma żadnego polityka w obozie koalicji rządzącej całej, który by mówił, że obecna sytuacja rządu jest dobra, że jest to jakaś ofensywa, że jest jakaś perspektywa dobrego rządzenia. Absolutna stypa to charakter obecnych relacji wewnątrzrządowych, to jest efekt Nawrockiego. A więc po raz pierwszy mamy Donalda Tuska, który no, na tę chwilę nie ma żadnej możliwości manewru, by wzmacniać swoją pozycję, swój autorytet. Także tak naprawdę trudno ocenić, co Donald Tusk będzie w tym kontekście robił. Nigdy nie był w takiej sytuacji.
Znaczy, przy, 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 przerwę tylko, ale Wyborcza dzisiaj ocenia to jednak inaczej, bo Tusk rozpoczął kampanię dwa tysiące dwudziesty siódmy, nagle artykuł. Nie wiem, czy to jest zaklinanie rzeczywistości, czy wy, wymuszenie może na, na premierze skuteczniejszych działań.
No owszem, kiedy, kiedy już się tam Związek Sowiecki rozpadał, Gorbaczow pojechał na zachód, to byli tacy jeszcze staliniści, którzy w prasie pisali, że tu już wiecie, rozsypuje się wszystko, niepodległość ogłaszają różne państwa, a tam jeszcze beton partyjny wołał, teraz dopiero pójdziemy drogą leninowską. No to, to jest ten sam akt desperacji, to jest jakieś tam mięso dla ludu, natomiast spośród samych ludzi Tuska, no niestety wszyscy już pakują się z myślą, jak to Prawo i Sprawiedliwość wróci do władzy po półtora roku rządzenia Tuska, który miał na białym koniu.
No tak, ale Donald Tusk miał zawsze taką ta- taktykę, czy taką technikę, że wyszukiwał wyszukiwania wroga. No i ty, tym wrogiem teraz, według tego, co oni mówią, no to jest Robert Bąkiewicz i ci wszyscy tam niedobrzy, ich zdaniem oczywiście, ludzie, którzy pilnują polskich spraw na, na polsko-niemieckiej granicy. Czy ta taktyka ma szansę teraz się udać?
Mm, oczywiście socjotechnika jest zawsze, ma, ma zawsze szansę się udać, nawet wbrew faktom, zwłaszcza że wobec Roberta Bąkiewicza stosowano taką kampanię zohydzania już przez wiele lat i, i udało się nawet na takich wzniosłych aktach strzelistych atakować Bąkiewicza. Pamiętamy z Wandą Traczyk-Stawską tą, tą scenę, gdy, gdy była kontrmanifestacja i uznano, że Bąkiewicz zagłuszał bohaterkę Armii Krajowej, a więc no, no to, to, to są takie wyraźne socjotechniczne chwyty, natomiast obywateli coraz bardziej jednak interesuje faktyczne bezpieczeństwo ich na co dzień na ulicy, a nie konkretnie jaka twarz zaangażowana jest w obronę polskiej granicy. Więc coraz trudniej będzie tego wroga wynajdywać, gdy w kraju tak wyraźnie dzieje się źle i te złe sytuacje są wzmacniane takimi dramatami, jak przypadek dwudziestotrzyletniej Klaudii z Torunia, zamordowanej przez nielegalnego imigranta.
To dramat, dramatyczna sytuacja. No właśnie, a tu sondaże są takie, że w zasadzie pan premier powinien się podać do dymisji. Trzeci, kolejny sondaż, w którym rządząca koalicja no ma, to już już zapaść sondażowa.
To de facto son- sondaż <clears throat> rządowy.
Czyli prawie, prawie osiem, pra, no i właśnie, i, i d, d, w badaniu C B O S-u y, y, zwolenników rządu, kolejny, kolejny sondaż, w którym zwolenników rządu ubywa dramatycznie. Y, rozpadnie się ta koalicja? No bo to jak to jest, że pozostali koalicjanci się temu tak przyglądają? No, Szymon Hołownia już na troszkę zaczyna wykazywać objawy samodzielności.
To jest wielka zagadka. Wielka zagadka. Na tę chwilę wygląda to tak, że te przejawy samodzielności, te targi, te bunt wobec Tuska, wszystko się odbywa w obrębie koalicji trzynastego grudnia, a nie poza nią. Pamiętajmy, że retorycznie są tacy politycy, którzy nawet by głosili odejście swoich partii z rządu. No jest tutaj przypadek posła Sawickiego z P S L najbardziej wyrazisty, ale summa summarum, gdy chodzi o decydowanie o sprawach Polski, a w domyśle o sprawach rozdawnictwa różnych urzędów i przywilejów, ci politycy jednak stoją za Tuskiem w praktyce. I chyba z tego kursu na razie się nie zrezygnuje, zwłaszcza że wobec wielu polityków naprawdę pada ten blady strach, jak PiS przyjdzie i rozliczy faktycznie demolkę, faktyczną demolkę państwa polskiego.
To jeszcze pytanie na koniec właśnie, jak te rozliczenia um, trzeba z, e, będą przebiegały, bo to znowu będzie wrażenie, że przyszli nowi i, i szukają zemsty.
No, po, po, po tym, co robił. Znaczy, to, to jest, to jest ciekawa zagadka. PiS za pierwszych swoich rządów jako Zjednoczona Prawica od piętnastego roku podjął takie cywilizowane, takie łagodne podejście wobec rozliczeń, że trzeba budować wspólnotę, że nie można za bardzo atakować. Teraz coraz bardziej w, w, w łonie PiS zwycięża taka koncepcja, że następnym razem trzeba ostrzej traktować, a nie będzie już takiego w Pałacu Prezydenckiego człowieka, który by zachęcał do spokojniejszych dyskusji, jakichś łagodzenia reform, leksów T V N i leksów Czarnków. Nie, no teraz Karol Nawrocki z Pałacu Jastrzębi będzie raczej patronował mocnej postawie wobec tego hasła zdra- zdrajcę trzeba mieć za wroga.
I niech to będzie puenta naszej rozmowy. Dziękuję serdecznie. Jakub Maciejewski, publicysta e, Telewizji Republika, Radia Republika i e, Gazety Polskiej. Dziękuję serdecznie.
Poranek Radia Republika.